Pismo Święte? Czy kiedyś dziękowałem, że widzę i umiem czytać, a są osoby, które nie widzą, nie potrafią czytać, mają wady wymowy, nie są w stanie wymówić słów. Dziękuję Ci, mój Ojcze, że widzę i mogę czytać Pismo Święte. Dziękuję Ci za wzrok, za to, że oczami mogę widzieć Twe słowo i mogę czytać. I znam litery i wyrazy, mogę czytać to, co Ty masz mi do powiedzenia przez Pismo Święte. Dziękuję Ci, Ojcze. Dziękuję Ci za tę łaskę i za to, że Pismo Święte jest tak blisko mnie w moim domu, że mogę je czytać i poznawać i kochać. Dziękuję Ci za Słowo Boże, mój Ojcze, za tą łaskę, że w moim domu jest Pismo Święte. Dziękuję Ci, Boże. I przepraszam Cię teraz. I przepraszamy teraz za to, że tak mało czytamy Pismo Święte. Przepraszam Cię, mój Ojcze. Przepraszam Cię, Jezu. Ty mówisz do mnie przez Słowo Boże. Przepraszam, że tak mało je czytam. Sięgam, tak mało otwieram. Zawsze jestem zajęty sobą, innymi sprawami. I mówię, nie mam czasu, coś jest ważniejszego. Przepraszam Cię, że jestem leniwy w czytaniu Słowa Bożego, że lekceważę Słowo Boże. Przepraszam Cię, że przez to zamykam się dla Słowa Bożego i nie pozwalam Ci mówić do mego serca. Wybacz mi ten grzech obojętności, gdy moje serce jest zimne, nieczułe, gdy moje uszy są zamknięte. Wybacz mi, gdy nie chcę Cię słuchać, gdy lenistwo zwycięża, gdy niewiara zwycięża. Przebacz mi, mój Jezu. Wyrzekam się tego grzechu nie czytania Pisma Świętego. Wyrzekam się tego grzechu niesłuchania Słowa Bożego. Przepraszam Cię, że tak często leży nietknięte, zakurzone, niedotykane, zlekceważone Twoje słowo do mnie. Przepraszam Cię, Jezu.
Przepraszamy Cię, Jezu. Wybacz mi, Jezu. Przebacz mi, Jezu, ten grzech zlekceważenia, obojętności, gdy me serce jest zimne, gdy me uszy są zamknięte na Twe słowo i wciąż się tak usprawiedliwiam i tłumaczę. Przebacz mi, mój Jezu. Odbuduj me serce i ześlij teraz na moje życie, na moje serce ześlij głód słuchania Słowa Bożego, o którym mówi prorok Amos. Ześlę głód, nie chleba, nie wody, ale głód słuchania Słowa Bożego. Poprośmy o tą łaskę teraz. Prosimy Cię, Boże Ojcze, daj nam ten głód, daj mi ten głód, to pragnienie, ten wieczny niedosyt poznawania, czytania i kochania Pisma Świętego. Daj mi ten głód, abym był głodny Słowa Bożego, głodny Pisma Świętego, głodny, by słuchać, co Jezus ma mi do powiedzenia. Prosimy Cię, Duchu Święty, wypełnij to proroctwo z Księgi Amosa, ósmy rozdział. W ostatnich dniach, mówi Pan, wyleję głód, nie chleba, nie wodę, ale głód słuchania Słowa Bożego. Proszę Cię o tą łaskę. Powiedz, proszę Cię o tą łaskę. Proszę Cię o tą łaskę. Proszę Cię o tą łaskę. O to pragnienie słuchania, czytania Pisma Świętego. Proszę Cię o tą łaskę, Jezu. O ten głód czytania Słowa Bożego. Proszę Cię o tą łaskę. Proszę Cię o tą łaskę. Bym miał to pragnienie czytania, poznawania Pisma Świętego. Proszę Cię o tą łaskę. By ono było dla mnie chlebem, który daje mi życie. By ono było dla mnie ziarnem, które kiełkuje. By było dla mnie światłem na ścieżce mojego życia. By było jak deszcz, jak światło. By było dla mnie bronią w pokusach. By było dla mnie siłą i mocą. By było dla mnie chlebem codziennym, który będę się karmić, pożywiać. By było dla mnie lekarstwem, umocnieniem. By było dla mnie słodkie jak miód. By wskazywało mi drogi mojego życia.
Proszę Cię o ten głód słuchania Słowa Bożego, bym nie chodził w ciemności po omacku, ale za tym światłem, które jest w Słowie Bożym, bo Słowo Boże, Jezu, to Ty, to jest Twoje Słowo, a Ty jesteś światłością świata. Kto za Tobą idzie, nie będzie chodzić w ciemności, ale będzie miał światło życia. Światło życia. Prowadź mnie, Jezu, przez Pismo Święte. Prowadź mnie, Jezu, przez Pismo Święte. Prowadź mnie, Jezu. Chwała Ci, Jezu. Uwielbienie, dziękczynienie, siła i moc.
Duchu Święty, przyjdź, przyjdź dzisiaj nas to. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź.
Wznosimy ręce.
Przyjdź dzisiaj nas to. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień słów, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień słów, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień słów, daj nam nowe życie w Tobie. Duchu Święty,
Przyjdź, Duchu Święty, daj nam głód słowa. Przyjdź, przyjdź, przenikaj i uzdrawiaj nas.
dzisiaj nas to.
W nocy przyjdź, oczyszczaj nas, wyzwalaj nas, uzdrawiaj nas.
Duchu Święty, przyjdź dzisiaj nas to. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień słów, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień słów, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień słów, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień słów, daj nam nowe życie w Tobie.
Przyjdź, Duchu Święty, przenikaj, wyzwalaj, uzdrawiaj, wyposażaj, stwarzaj nas na
Duchu Święty, Przyjdź dzisiaj na nas to. Przyjdź, Duchu Święty,
Do mojego serca, do mojej rodziny.
przyjdź dzisiaj na nas to. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień swój, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień swój, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień swój, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień swój, daj nam nowe życie w Tobie. Duchu Święty,
Przyjdź, Duchu Święty.
przyjdź dzisiaj na nas
Duchu Święty.
przyjdź,
Nasze serce. W imię Jezusa, w imię Jezusa, w imię Jezusa, w imię Maryi, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź dzisiaj na nas to. Przyjdź,
Duchu Święty,
Duchu Święty,
Duchu Jezusa.
przyjdź dzisiaj na nas to. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień swój, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień swój, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień swój, daj nam nowe życie w Tobie. Daj nam siłę i moc, daj nam ogień swój, daj nam nowe życie w Tobie.
Duchu Święty, przenikaj nasze serca teraz. Uzdrawiaj nasze rany, historię naszego życia. Prosimy Cię, uzdrawiaj naszą przeszłość, wszystkie nasze słabości, grzechy. Wyzwalaj, uzdrawiaj. Przenikaj nasze myśli, uczucia, pragnienia, nawyki, skłonności, uzdrawiaj. Duchu Święty, stwarzaj nas na nowo. Stwarzaj nas na nowo, daj nam nowe życie. Duchu Święty, zdejmij wszystkie blokady z naszego serca. Związania, łańcuchy, to co nam przeszkadza, krępuje. Duchu Święty, wyprowadź nas na wolność. Przyjdź, daj nam radość, uwolnij od smutku, uwolnij od niepokoju, lęku, uwolnij, Duchu Święty, daj poczucie bezpieczeństwa i ochrony. Duchu Święty, stwórz mnie na nowo. Stwórz mnie na nowo zupełnie w Jezusie, w Bożym życiu, w życiu tylko dla Boga. Duchu Święty, przyjdź. Wyrzekamy się wszelkiego grzechu, wszelkiego zła, obojętności, lenistwa. Wyrzekamy się znieczulicy, obojętności dla Boga, dla modlitwy, dla Bożego Słowa. Chcemy iść za Tobą i słuchać Twojego głosu. Przyjdź teraz, Duchu Święty, uzdrów nasze uszy, aby słyszały głos Boga. Uzdrów nasze serca, nasze uszy, byśmy chcieli słuchać Boga, byśmy chcieli iść za Bogiem, byśmy słuchali i usłyszeli głos Boga dla naszych serc i byśmy mogli być Bogu posłuszni, bo to jest wolą Boga, byśmy ją spełniali, byśmy byli Bogu posłuszni. Duchu Święty, uzdrów nas. Zdejmij wszystkie blokady z naszych uszu, z naszych serc i daj nam przyjąć Słowo Boże z powagą, miłością, szacunkiem, abyśmy żyli Słowem Bożym, chcieli Go słuchać, pragnęli Go jak chleba, pragnęli jak zeschła ziemia, pragnie deszczu, jak ślepy niewidomy pragnie światła, pragnie przejrzeć. O Duchu Święty, przyjdź i daj nam głód słuchania Słowa Bożego, by za nim iść, by je kochać, by go słuchać, by wprowadzać w życie Słowo Boga. O Duchu Święty, przyjdź, przyjdź, stwórz to Boże życie w nas, byśmy szli za Słowem Bożym, przejęli się nim do głębi serca, przejęli się Słowem Bożym do głębi serca, że to jest Słowo samego Boga, żyjącego Boga, Słowo żywe, Słowo żyjącego Boga, który mówi, bo kocha swe dzieci. Przyjdź, Duchu Święty, przenikaj nas, wypełniaj nas, stwarzaj nas, uświęcaj nas. Chwała Ci, chwała Ci, chwała Ci.
Wzywam Cię, Duchu, przyjdź, czekam wciąż, byś dotknął nas. Wołam Cię, Panie, przyjdź, Jezu, Zbawco do wieki Ty. Jak spragniona ziemia rosy, dusza ma, tylko Ty możesz wypełnić serca głód, serca głód. Głębią mód, potęgą głód. Boże mój, nie mogę bez Twej miłości żyć, nie chcę bez Ciebie żyć. Jak spragniona ziemia rosy, dusza ma, tylko Ty możesz wypełnić serca głód, serca głód. Wzywam Cię, Duchu, przyjdź, czekam wciąż, byś dotknął nas. Wołam Cię, Panie, przyjdź, Jezu, Zbawco.